Cześć. <laughs> Witajcie, jest piątek, piąta czterdzieści. Jesteśmy bardzo zaspani, bo to chyba nasza pierwsza taka wczesna pobudka. Zabieramy rowery i jedziemy na ten pływający targ. Zobaczymy, jak to tam się nam potoczy. Czy będziemy brać łódkę, czy będziemy jeździć po ulicach. Dziękuję. Także mm, no, zobaczymy, zobaczymy.
Szukamy miejsca, gdzie będziemy mogli zrobić fajne ujęcia.
No tutaj wydaje mi się, że musimy przejechać kawałek dalej. Tutaj prom e, pływa, więc zapewne ten cały handel z tamtej strony bardziej się koncentruje. Jesteśmy na pomoście. Jest tutaj chłopak, Wietnamczyk, prawda?
Słuchajcie, dogaduję się z, chłopa- dogaduję się z chłopakiem za pomocą translatora.
I on chce jechać z nami, to znaczy jako uczestnik.
Oh, wow.
Say hello!
Hi.
<laughs>
What's your name?
Uh, my name uh, Hoàng Sơn. Uh, English name Adi.
Adi?
Adi.
Nice to meet you, Adi.
Hello, Eddie. Tak, więc...
Okay, Adi, let's go.
więc...
Go.
Więc słuchajcie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. E, ko- kolega jest z nami, patrzy tutaj gdzieś pod, pod ramieniem.
To ja was filmuję.
Jest mega śmiesznie. Najlepsze jest to, że ja ruszyłem rowerem, w pewnym momencie poczułem pewne obciążenie, mówię, co jest grane. A się okazuje, że mam pasażera.
Słuchajcie, <laughs> te bagażniki mają limit obciążenia, więc yy, no ja mam nadzieję, że wytrzymają, ale czas.
Chyba dwadzieścia kilo, nie?
Jesteśmy już w łajbie.
Każdy, każdy filmuje siebie, znaczy teraz mnie filmują, jestem jak niczym gwiazda.
Mariusz, tak, wcinasz kokosa.
Do tego zajadam kokosa.
Tak.
Hello.
Ta przyjemność będzie trwała hmm, godzinę, dwie, no zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. I e, płacimy za łajbę trzysta tysięcy, ale zrzucamy się jakby każdy po stówie, więc będzie nas to kosztowało jakieś trzydzieści cztery złote.
Trochę jesteśmy zdziwieni, bo zamiast pływać to w sumie siedzimy.
Đâu con mua thử nải nhỏ, không bao nhiêu tiền, mua nải nhỏ cho nó ăn thử coi.
Znaczy siedzimy na łajbie, żeby nie było, w jaki tam sposób pływamy, ale po prostu nie poruszamy się.
Lấy lấy nải chú cao.
Teraz dobijamy do jakiejś kolejnej przystani. Słuchajcie, ten obrazek to jest naprawdę prawdziwy kwiat.
W sadzie, no i pokazują nam różne drzewa i tutaj akurat ciekawostka nawet ym, y, dla nas durian, ym, drzewo, drzewo durianowe.
A tu kolejne drzewo bananowe. To jest niesamowite, że z takich małych drzewek, a takie wielkie owoce. Jackfruit. Jest jakaś akcja. Pan wszedł do góry. Ja wpadłem w błoto. Co tu się dzieje? Mango?
Mm, to nie jest mango.
Cái loại này ăn là không sợ gì hết á.
Guawa.
Guawa.
Đâu đâu có thuốc men gì nên trái hơi bị lớn vậy mình bao luôn tới bây giờ rồi là không có thuốc men gì.
Hodują w workach, aby pewnie robaczki nie zażarły.
Đâu?
Znowu jesteśmy witani y, herbatką. Tutaj mm, oglądaliśmy sad y, tego pana.
Hai xe đạp hai mạng này.
Całkiem wielki. Różne drzewa, bardzo dużo jackfruitów.
Tôi sợ để bển mất. Đem xe vô ghe xuống luôn.
Bardzo dużych jackfruitów.
Kilka drzew durianowych, tak, dużych jackfruitów.
Muốn biết gì nhà ông ở đó rồi mất biết.
No, bardzo ładnie zielono, wilgotno. Spoko. Teraz tutaj mamy herbatę, mamy też jakieś owoce. No, spoko. Ciom ciom.
Thấy cây Yes. Cây ấy nó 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 nó.
Nauka wietnamskiego owoców.
Nó thấy nó sợ à.
Không có tính nó, nó, nó giật cái, cái trái với sữa con đó,
Sui. Xoài. Xoài. Xoài.
Ừ.
And guava?
nó bỏ miệng nó ăn.
Rồi ăn bị chát.
Ổi.
Oi.
Ổi. Nó không cho nó ăn rồi.
Oi.
Ừ.
Oi.
Ổi, yes, ổi. Ăn lỡ miệng à.
Oj.
Ổi.
Là
Banana.
Nó đâu có biết.
nhiều khi vô hồi qua
I don't know.
Chuối, chuối.
qua tới mùa vú sữa thì tôi cũng đẩy vú sữa.
Chuj.
Chuối,
Ciui.
Rồi
chuối.
Chuj. Chuj.
cái nó vô mấy
Ciui.
Chuối.
Chuj.
hướng dẫn chưa có
Yes.
Chuj.
nói kịp nó đó, bợ lên để nguyên vỏ nhai luôn.
Chuj. Te tonacje tutaj, do góry, do dołu. Kurde, bardzo ciężkie.
<laughs> Nó đâu biết.
Ale nic, ogarniamy, powoli, powoli ogarniemy.
Proszę, jak fajnie wyglądają panie wiosłujące w tych swoich wietnamskich kapeluszach. Jesteśmy na jedzeniu z naszym przyjacielem.
Tak, nare nareszcie, nareszcie jemy jakieś śniadanie. Mariusz wciąga zupę pho, jak smakuje?
Jeszcze nie spróbowałem, na razie sobie dosmaczam.
Okej.
A właściwie wrzucam zioła.
Okay. A ja wybrałam się po mm, kanapkę. Wzięłam kanapkę z kiełbasą i z jajkiem.
Czekaj, zrobię
Bardzo apetycznie, prawda? Wygląda.
zbliżenie.
Tak, i zażeramy się. Słuchajcie, nasze spostrzeżenia po mm, tej całym tripie łódkowym. Ja wciąż mam niedosyt, jeśli chodzi o, o ten targ, bo znowu spodziewałam się, że będą małe łódki, taki, wiecie, kameralny klimat, a odnoszę wrażenie, że byliśmy po prostu jakby za późno i to wszystko się skończyło, ale dominowały takie duże łodzie, z tego co widzieliśmy, prawda? Takie mnóstwo, mnóstwo rzeczy przewoziły, takie powiedzmy do hurtowej sprzedaży. Adi wypożyczył rower i mogę szał, bo wypożyczył elektryczny rower, więc super.
Yeah.
Jedziemy razem na wycieczkę dookoła tej naszej miejscówki. Przez jakieś półtorej godziny będziemy podróżować wspólnie.
Yippee!
Jej!
Let's go!
Myślę, że Adi tutaj ma jeden dom, a drugi dom w stolicy, w stolicy, znowu ja jestem stolicą, Ho Chi Minh.
Ho Chi Minh. Dawnej stolicy Wietnamu.
Tak, i poprosił, żebyśmy przyjechali tutaj do jego pierwszego domu. Chyba poszedł się przebrać, więc czekamy. Jesteśmy w takim, można powiedzieć, no, no można powiedzieć, no jesteśmy w totalnie takiej lokalsowej dzielnicy. Znowu przebijaliśmy się przez kilka kanałów.
Tak, no to już standard.
Jak to w Delcie.
Aha.
Słuchajcie, no i poczytałam o tych targach ee, pływających. Więc okazuje się, że ten tutaj, na który tak się napaliliśmy i że w końcu ten taki romantyczny look będzie, te małe łódki w ogóle, to nie to, <laughs> to nie jest to miejsce. To jest jeden z trzech największych targów. On tutaj żyje, wiecie, od godziny drugiej w nocy, kończy się o mm, tak siódmej, ósmej, a y, jakby szczyt i wtedy, kiedy warto go oglądać, to jest między trzecią a czwartą w nocy.
Tak. Znaczy w ogóle to tutaj taki bardziej handel hurtowy jest, nie?
Zatem tak, jest handel hurtowy, dokładnie.
Oni przerzucają to widać workami, takie spore ilości.
Tak, e, także mm, no, zrobimy sobie dzisiaj tripa z Adim i ja już tutaj zarządziłam, <laughs> nazwijmy to po imieniu, że e, dzisiaj będziemy jechać jakby z powrotem do Vinh Long
Chyba że będzie weto.
i będziemy tam mm, zapewne spać i następnego dnia uderzamy do Can Tho i tam wszystko na to wskazuje, że tam będzie nasz wymarzony market.
To co, przyjechaliśmy do Wietnamu szukając marketu?
No wiesz, póki co jest pięknie w Delcie Mekongu i szukamy tego, co chcemy.
Ja nie narzekam.
Ja też.
Proszę. Też chciałbym kiedyś tak umieć grać. A co?
Uczyłeś się w ogóle gry na jakimkolwiek instrumencie? Ja też nie.
I remember tears streaming down your face when I said I never let you go.
Wow. Tego się nie spodziewałem.
But all rose arrows so much here tonight.
Come morning light, you can now be sad and sad.
Brawo!
Mamy tutaj przy domu Andiego są, to jest chyba jego rodzina, tak mi się wydaje. I, i mamy tutaj, słuchajcie, produkcję suszonych longanów. Wydubują z pestek.
Pokaż, jak wyglądają.
Wy, wydubują ze skórek.
Żeby było wiadomo.
To jest skórka. Tu jest pestka. Wyciągają wszystko.
A.
Suszone longany. Mhm.
A to, co tam widzicie, to jest papier, papier ryżowy. Stoimy właśnie na takim...
Właśnie kurczę, Mariusz, to jest takie wątpliwe. To może być papier ryżowy, a to znowu mogą być te yy, takie słodkie te naleśniki. Wiesz, może być tak.
No może.
Ale słuchajcie, niesamowite. Adi zabrał nas do pagody i tutaj uruchomił swoje znajomości i mogliśmy wejść do góry. I z góry no mamy wspaniały widok. Tam rzeka. Tutaj właśnie na dachach suszą się, e, te, suszy się ten papier ryżowy.
Słuchajcie, to jest przewaga zaznajomienia się z lokalsem, który wprowadza cię w różne takie miejsca, gdzie pewnie samej samemu byś nie dotarł. Jadę właśnie na takim śmiesznym rowerku. What about you, Eddie? You like it? Bye bye! Bye bye!
Żebyś sobie nie uszkodził.
O, teraz się czuję jak na Harley'u. Bye bye! Jedziemy teraz w stronę miasta. Adi nas zabiera do jakiejś kolejnej miejscówki. Powiedział, gdzie jedziemy?
Nie, ale mi to nie przeszkadza.
Tak. Bardzo sympatycznie. To jedziemy. Muszę powiedzieć, że przejazd tym reksiem elektrycznym był bardzo zabawny. Czułem się na, jak na takim naprawdę dziecięcym rowerku. No ale wiecie, żeby dojechać do sklepu po bułki, super sprawa. Słuchajcie, chłopak jest tak uczynny. E, no mamy wszystko, na co, co nam się tylko zamarzy. Powiedzieliśmy, że mamy ochotę na kawę. Dobra, to chodźmy na kawę. Ale ja mówię, ale z hamakiem. Wiesz, co jest hamak? No nie kumał. No to pokazałem mu zdjęcie, po prostu zdjęcie hamaku. I słuchajcie co? Zaprowadził nas do sklepu z hamakiem. Już się rozgląda za durianem. Quanto costa?
osiemdziesiąt tysięcy.
osiemdziesiąt tysięcy za kilo, czyli jakieś... Jakieś ile? czternaście piętnaście złotych.
A jak wygląda ślub, w, czy właściwie wesele w Wietnamie? Hello! <laughs> Tak wygląda panna młoda. Piękna. Tutaj jest zdjęcie pary młodej. To jest brama. No i tutaj jest cała impreza. Na y, kawę, na hamaki.
Z hamakami. I nie musimy tych hamaków kupować.
Tak. I słuchajcie, mimo że jest gość przy nas, y, to odpowiemy na y, pewne pytanie. <laughs> Y, Mister Ziemwit. Nieźle pojechałeś, no ale dobra, no ciekawość ludzka, no rozumiemy to, więc zaspokoimy waszą ciekawość. Jak wygląda sprawa z robieniem przysłowiowej dwójki na trasie? Czy zdarza nam się zaliczyć krzaczory? Nie, nie zdarza nam się zaliczać krzaczorów. Na siki tak, ale na kupę raczej nie. Musicie o tym wiedzieć, że knajpy czy jakieś takie sklepy, gdzie można wejść i zapytać o toaletę, są w zasadzie na każdym kroku i więc jeżeli coś nas złapie <laughs> na trasie, to możemy to, można powiedzieć, natychmiast załatwić w cywilizowanych warunkach, niekoniecznie w buszu, w dziczy, jak na warunki wietnamskie, czy kambodżańskie, czy tajlandzkie, prawda?
Przynajmniej na jak warunki wietnamskie.
Natomiast to chciałam powiedzieć, yy, aha, bo padło jeszcze pytanie, czy robimy to na sposób azjatycki z użyciem wody, czy jednak mażemy się papierem. Więc my staramy się robić tak, jak robią lokalsi, czyli yy, używamy po prostu wody, tak, do, do umycia tyłka.
Come on.
Mamy tu wietnamską kawę, teraz troszeczkę bliżej Wam pokażemy, jak to wszystko wygląda. Zobaczcie. Tutaj, pokażesz? Tutaj jest, jest sitko.
Siadam.
Na mm, spodzie pod sitkiem jest oczywiście kawa mielona. Tutaj jest wlewany wrzątek. Przykrywane jest takim deczkiem, denkiem. I przez to sitko kawa e, zaparza się i przelewa do szklanki. Tak, więc teraz zdejmujemy pokrywkę. Zdejmujemy całą mm, tą, ten <laughs> kapelusik, jak już tam się przelała kawa.
Kapelusik.
Dosłodzę sobie wcześniej. Kawa jest czarna niczym smoła. Taka, można powiedzieć, esencja. Tutaj jest sam koncentrat. I zazwyczaj piję kawę białą. I normalnie bym pewnie też zamówiła kawę białą, ale jesteśmy z Adim, więc i on pije czarną.
Tak jest.
Ach, niech będziemy w jednym teamie. I oto, oto moja kawa mrożona.
Tadam.
Przydałaby się też słomka.
A jest tak mocna, chyba jednak muszę iść po śmietankę.
Czas na powiedzenie
Goodbye.
goodbye. Goodbye, Adi.
Radio.
Say do widzenia. In Polish.
Do widzenia.
Do widzenia.
Yay! Great! W Wietnamie zwykle trafiamy na takie miejscówki typu hotele, guest house'y, które kosztują nas od dwudziestu pięciu do czterdziestu złotych.
Tak, ale można czasami trafić, wiecie, na...
Jak chcesz wydać więcej, nie ma problemu, możesz wydać więcej.
Tak. Oczywiście, że tak. Jesteśmy... Przyjechaliśmy tak z ciekawości. Resort nad Mekongiem.
O, to jest dział restauracyjny. No widzicie, fajnie zachowany ogród, zadbany.
Bungalowy na wodzie, na palach. Po prawej, po lewej stronie.
Tak. Po prawej, po lewej.
No tak po prostu, no jest ekskluzywnie. Ile to kosztuje?
sto siedemdziesiąt jest najdroższy. sto siedemdziesiąt dolarów za dobę. sto dwadzieścia dolarów najtańszy.
Hej. Czekamy na prom. Więc wykorzystaliśmy tą, to oczekiwanie na konsumpcję kokosa. Tak, i potwierdza się mm, nasze przypuszczenie, że im mniejszy prom, tym e, wyższy przejazd. Tutaj jest stawka, tak, wyższa cena za przejazd.
Wyższa cena za przejazd.
To płyniemy, moi kochani! To chyba będzie nasza najdłuższa taka przeprawa, tak mi się wydaje, promem. Najdłuższa droga promowa.
No póki co najdroższa, bo całe dwa złote nas kosztuje za dwie osoby.
Tak. Ale pięknie!
No i popłynęli.
Gì vậy? Nói vậy mai vô vô. Nãy giờ đi đám bên nhà ông giao hết vậy.
I wyruszamy.
Mày chụp hình tao coi coi. Quay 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 tao coi.
What?
Mất rồi.
What?
Vết xóa chứ.
What?
Vết.
O! Jest kładka, ścieżka do czyjegoś domu. Bez komentarza.
Fajna.
Ktoś musi mieć niezłą równowagę.
No po pijaku to raczej nie przejdziesz.
No nie, raczej nie. Jesteśmy na, w tej miejscowości, skąd wczoraj wyjeżdżaliśmy. E, bardzo szybki przejazd, bo jest pół do czwartej i my już jesteśmy na miejscu. Super.
I teraz e, mamy obiad w klimacie rybnym. Mariusz wybrał zupełnie coś innego niż ja, jeśli chodzi o rybę, a dodatki warzywne mamy te same. On ma tutaj takie dzwonka obsmażone w jakimś takim sos, sosie własnym.
Mhm.
A ja mam coś a la tuńczyko makrela, nie wiem dokładnie. A w takim coś jakby z pomidorami ten sos jest. I dostaliśmy też wywar z takim ichnym kabaczkiem nadziewanym i ten kabaczek jest gorzki, w związku z tym i wywar jest gorzki. No, co kto lubi. I wiecie co, w, przed jakąś godziną um, widzieliśmy takie, można powiedzieć, um, dość traumatyczne um, mięso. I tak dyskutujemy, czy wam to pokazać, czy wam nie pokazać, ale stwierdzamy, że nie będziemy pudrować jakby i wiecie, upiększać na siłę czegoś. Chcemy wam pokazać, jak dana kultura wygląda, jak tu jest naprawdę, co zobaczyliśmy.
No i też ciekawi nas to, jakie są wasze spostrzeżenia, bo jak zaczynasz jeść świnkę albo wołowinkę, to się nie zastanawiasz.
I tak, no ym, jak zostało to ubite, no i w ogóle nad jakby uśmiercaniem zwierzaka, tylko jakby efekt finalny, tak? Już jakiś gulasz albo schabowy, no same pyszne rzeczy. Także mamy takie mieszane uczucia. I teraz
No myślę, że te mieszane uczucia wynikają przede wszystkim z tego, że dla nas, Europejczyków, jak coś chodzi z, ze świnką na smyczy, no to jest to po prostu trochę dziwne. A yy, tak samo jak dziwne jest dla nas to, że
dla nas Europejczyków to, że w Azji na przykład je się psy
albo inne zwierzaki.
albo inne zwierzaki. Dobra, słuchajcie, teraz będziemy prezentować zdjęcia, które nie będą zbyt przyjemne. To będzie po prostu mięso psa. Ubite, ubitego psiaka widzieliśmy. Mm, więc jeżeli nie, nie chcecie tego oglądać, to przejdźcie do tej minuty.
Jesteśmy na wizji. Mówiłaś, że chcesz spałaszować psa.
Wiecie co, no nie wiem. Mm, takie mam teraz aż miękkie kolana, bo właśnie widzimy drastyczne zdjęcia, uwaga, e, zabitego psa.
Dzisiejsze mieszkanko jest w cenie trzydziestu czterech złotych.
Mhm.
Składa się z jednego dużego łóżka, klimatyzacji, telewizji.
Telewizor, lodówka, jest łazienka. Mariusz robi zdjęcia tego właśnie mostu.
A ja siedzę pod mostem, jakkolwiek to brzmi. Słuchajcie, tutaj tak czasami odbywa się pranie w Wietnamie, w rzece. Ale rzadko, naprawdę. To chyba pierwszy raz taki obrazek. O, przepraszam, tutaj drugi raz.
No słuchajcie, to jest dopiero zachód słońca. Pan nawet ze mną oglądał go. Jak romantycznie, prawda? I ciao!
Hello. No to nasz czas kolacji. Mariusz ma zupę z jakimiś pierożkami.
Dla niektórych kolacja i dla innych podwieczorek.
Tak. Z krewetkami.
Już wam pokazuję, co to dzisiaj.
Co tu dzisiaj, co tu dzisiaj? Jakieś takie masz śmieszne galaretki, nie wiem co to jest.
Tak, nie mam pojęcia, co to było.
Ale tutaj masz takie...
Jak wonton.
No coś a la wonton. Zupa z owocami może. W każdym razie tutaj dodatki. To jest akurat brokuł chiński i yy, limonka i chili. Ja na owocowo. Shake z arbuza i mandarynki. Jeszcze z waszych pytań to, co pamiętam. E, czy internet jest wszędzie? My się staramy, żeby internet był z nami, e, ponieważ musimy mieć internet z tego względu, że po prostu Mariusz pracuje online, więc mm, do, do internetu jakby mm, musimy mieć połączenie. I rzeczywiście te kraje Azji Południowo-Wschodniej, no ja uważam, że mają imponujący rozwój internetu.
No, porównując chociażby do Ameryki Południowej, gdzie takie kraje jak tam Boliwia czy...
Mhm. Peru, oj, to była tragedia z internetem.
No, Peru nie.
E, dlatego tutaj, tutaj pod tym względem e, Azja wygrywa. Mm, no i też rozwój internetu mobilnego, to też jest coś niesamowitego. Więc e, tak, internet można powiedzieć, że jest wszędzie. Prawie wszędzie. To jest pierwsze pytanie. Kolejne, jakie pamiętam pytanie, to, mm, to po co?
Co robimy z filmami?
Wrzucamy je do chmury. Rzeczywiście dużo tych danych, więc ładujemy to, mm, to do chmury. I czy coś jeszcze? Czym się zajmujemy? Ja rzuciłam pracę, a Mariusz prowadzi własny biznes. No, zdalnie. O tak to nazwijmy. No dobrze, wiecie, no więcej pytań nie, nie pamiętam. Nie mam jak je sprawdzić, więc będziemy odpowiadać jutro. A tymczasem trzymajcie się i e, widzimy się tomorrow.
Do jutrzenki.
Pa, pa!